A jak myślicie, co to jest projektowanie?
Wiem, projektować samolot.
Wszystkie przedmioty, które są w koło, ktoś zaprojektował i zrobili to projektanci. Prowadzimy warsztaty dla dzieci w ramach Tymczasowej Akcji Kulturalnej Katowice. Warsztaty się nazywają RelaksAkcja i to są warsztaty z designu dla młodego odbiorcy.
Bardzo chcieliśmy, aby dzieciaki na własnej skórze mogły poczuć, jak się projektuje, dlatego też stworzyliśmy takie zajęcia manualne. Mogą stworzyć swoje własne siedziska, ale również donice, więc dziewczynki mogą posadzić kwiatki. Dobraliśmy też takie materiały, aby i małe, i duże dzieci mogły brać udział w warsztatach.
Będę robił siedzisko za pomocą pana Kamila.
Ja robię siedzenie, doniczkę. Będzie zielone i pokryte różową taśmą. Ja będę...
No i co myślisz? Wystarczy czy jeszcze trochę?
Myślę, że wystarczy.
Myślę, że wystarczy. Ja myślę, że jeszcze trochę.
To jest sie- siedzenie jeż. Można tak siedzieć i jeszcze inaczej. Tak. Można.
Chcielibyśmy, żeby zobaczyły tę różnicę, że projektowanie to mądre dobieranie przedmiotów wokół nas.